Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas. Merry Chrysler.
Halo, dzień dobry, witam Was w niedzielę w kolejnym vlogmasie. Oceniam rolę na dzień dobry, a nie kadr z łóżka, dlatego że jest przed 11. Ja właśnie wstałem i zabieram Was sobą dzisiaj, tak po domu, dlatego że wstałem, bo nagrywamy z Desełko zaraz. Nagrywamy zaraz co? Świąteczny customik. I właśnie z tej okazji musiałem się podnieść i dzisiaj nie mogłem się wyleżeć. Radio sobie gra. My będziemy nagrywać zaraz, ale zanim to ja sobie zrobię kawkę albo nie wiem, jakiegoś jogurta. To pada? Nie, myślałem, że pada, ale nie. Na szczęście, patrzcie, jestem koło choinki teraz, widzicie? No, to jest kadr choinkowo nowy. No, także moi drodzy, zaczynamy od nagrywania desełko. Dopiero potem jakieś pewnie jedzenie, jakieś inne rzeczy, jakaś kawa, ewentualnie może raz sobie zrobię, zobaczymy. No, także witam Was jeszcze raz serdecznie w niedzielę, kolejny vlogmas. O Boże, ale tutaj aż przekręciłem ją. Mówię do Was od dołu. Słuchajcie, właśnie skończyłem nagrywać custom z Natalią, z Desełko. Nagrywaliśmy go, no nie wiem ile godzin, ale jest godzina 14:30, a siedzieliśmy o 11:30 do tego. A takie jakie jaja tam powychodziły. Musicie to obejrzeć, naprawdę. I ja już teraz powiem. Szukam kogoś do customów, do Tomb Raidera. Halo, czy ktoś mnie ogląda, ktoś by chciał ze mną grać i nagrywać? Proszę się odezwać. Także moi drodzy, jest 14:30, ja idę sobie zrobić kawę i śniadanie, bo jestem turbo głodny i nic nie jadłem. Jadłem tylko jogurt jakiś tam. No, więc taki plan. I w ogóle generalnie wysyłam filmy na YouTube'a. YouTube ma od jakiegoś czasu duże problemy z wysyłaniem, w sensie jak wysyłam dużo filmów naraz, to one spowalniają, bardzo wolno się wysyłają, bardzo wolno się przetwarzają. A ja już tak się nauczyłem, że zawsze co niedzielę wysyłam filmy na cały tydzień. No i niestety one się będą mielić i mielić i mielić. I tak właśnie dzisiaj znowu jest. Nic się nie poprawiło. To się zaczęło, nie wiem, od listopada, jakoś połowy albo października. Jakoś tak. Dramat, moi drodzy, w każdym razie. Dobra, idę sobie zrobić jedzonko. Idę sobie do rodziców na obiadek. O, słuchaweczki. Na kabelko, słuchajcie, nie mam AirPodsów, dlatego że w kółko zapominałem, żeby je ładować. I to był najgorszy problem. W sensie myślałem, że są naładowane. Wychodziłem z domu, chciałem posłuchać muzyki. Nie działa. Więc Nie wiem, od kiedy nie mam, półtora roku temu? Jakoś tak, nie wiem, sprzedałem te AirPodsy. I tyle. I od tamtego czasu mam na kablu. Nie muszę ładować, nie muszę <laughs> nic robić, jakby niby wygodne, wiecie, AirPodsy, bo się kable nie plączą, ale bateryjka jest i trzeba ładować, a Undead zapomina. No, chciałem powiedzieć, że idę na obiad do rodziców i jest mega ciepło, w ogóle, słuchajcie, 8 stopni, więc naprawdę ja wiem, że jest zima i powinno być zimno, <laughs> ale nie taka temperatura w zupełności odpowiada, także jest cudownie. No, idę, zjem, wrócę i będę chyba robił live'ika. Miałem montować te z desełko te customy, co nagraliśmy, ten custom, ale odcinki, ale czekam, aż Natalka zrobi miniaturkę. Natalka, pozdrawiam cię serdecznie. Natalka zawsze miniaturki ogarnia bardzo ładne, więc Natalka ogarnie miniaturkę i jak już będę miał miniaturę, to będę to dopiero montował i renderował i wszystko. No, a jak wrócę do domu, to dzisiaj będzie streamek. Myślę, że z Marciochą, z Katem i z Paulinką zagramy sobie znowu w tę grę Lethal Company. O, tak to się nazywa. Także pewnie będę darł mordę. Jak zawsze, moi drodzy. Jestem u mamusi, o, <laughs> tam widzicie kawałek ręki i o, twarz tam, próbuję. A ja już mam kawulindę, bo był obiadek bardzo dobry. Mamusia jak zawsze, to jest best kucharka ever moja, najlepsza, uwielbiam, najukochańsza, najcudowniejsza. I robi takie dania! Takie dania, czaska! A teraz jest kawulinda. Także takie rzeczorki.
I ciacho.
I o, ciacho też jest, tak, ale to już zjadłem i już się dopchałem i teraz kaweczka. I o. I Leonek jest też. I omlecik, i wszyscy jakby. Cała rodzina <laughs> Sarneckich.
A omlet też jest?
No omlet w pokoju leży.
Omlet śpi.
Tak, ale obudził się, jak wlazłem.
Mhm.
Tak podniósł oko, kto wszedł.
No, no. No, no.
Jest i chciałem się omlecik. Nie, nie omlecik, to jest Leoncio. O, jakie mi to jest. O, no tak, tak. Leonek przyszedł, zmienił pozycję i przyszedł sam na mnie, słuchajcie, wlazł i po prostu się przytulił, takie to takie łapeczki poskładane, takie o. Tak, Leosia? No. Dzisiaj piesek ma ochotę na tulasy mocno, no. Do you like my Christmas decoration?
No.
Myślałem, że powiesz Happy Crimson.
<laughs> Happy Chrysler.
A jak to tam? <laughs> Merry Crimson.
<laughs>
<laughs> Merry Crimson. Idziemy się przejść i Leonek z nami idzie.
Mary Chrysler.
O, tam, tam. O, gdzie?
Waliśmy tą torbą po nogach.
<laughs> Co ci robię?
Waliśmy torbą po nogach.
Trudno. Będziesz obita delikatnie.
No właśnie.
<laughs> Jestem, słuchajcie, w domu i właśnie siadam do nagrywania z Marciochą i z Katem. Będziemy nagrywać Lethal Company, bo z Marciochą tego jeszcze nie nagrywaliśmy. A potem będzie live'ik o 19, też z Letala, też pewnie z jakichś horrorów. Także taki jest, moi drodzy, plan. Ja mam tutaj kolkę. O, tu mam kolkę. No i idę, bo oni już na mnie czekają na Discordzie, a ja oczywiście spóźniony jak zawsze, no hit. Halo, moi drodzy, pozdrawiamy wszystkich serdecznie z live'a. A tu zobaczcie, tu jest Misza. Mam taki nowy dodatek <laughs> Simsowy, nie no dobra. Taki dodatek mam tutaj do OBS-a i taka Miszulka, no to patrzcie, się bombeczką bawi. No a tu są czeteły, o proszę bardzo, pozdrawiamy. Kto tu pozdrawia? Zobaczmy, kto pozdrawia. Jest Marcioszka, Babilonek, Isia, Panter, Chimera, Klonek, Kaori, Bax, Audrey, Limia! I Kat mi dał bitsem jeszcze po uszu. Po uszu mi dał, słuchajcie. Magdarenka i w ogóle Murmur, i Lara, i Vera, i Ann, i Wika. Widzicie? A my to gramy w DBD, ale zaraz się przenosimy na... A weź, że się wyostrz. Zaraz się przenosimy na Lethal Company i będziemy zbierać żelazo. O kurde! Kto to był? Kto to był? Biała Wilczyca nas pozdrawia również serdecznie. I Marta, i kapitan Adi. Widzi? I Morpe... O! Eonowy się wciął subem. Widzicie, co tu się dzieje? More Energy, dziękuję za subskrypcję, Eonowy! Już po live'ie. Natomiast teraz czas na mnie, żebym się przygotował na jutro do pracy. Podrukował kilka rzeczy, bo muszę. Potem przetestujemy sobie herbatunię. No i wylosujemy ją najpierw oczywiście. I myślę, że to będzie pora na to, żeby skończyć naszego pasjonującego, cudownego, bardzo atrakcyjnego vloga, vlogmasa niedzielnego. Dobra, słuchajcie, ogarnąłem wszystko, ogarnąłem siebie, w sensie jeszcze się muszę wykąpać i do spanka powoli. Jest po 11, 23, no już po. Dobra, słuchajcie, losujemy herbatunię. Proszę, jakąś super dobrą. Natalka mi dzisiaj napisała, że wysłała mi film, że dzisiaj powinien być ten English Tea Breakfast, ta taka fajna czarna herbata. No, zobaczymy. <laughs> Tak. English Breakfast bez tego tea. No, to fajnie, to taka herbatka idealnie. Na wieczór, dobra. To ja idę sobie ją zrobić, jeszcze się odezwę do Was, jak już się zaparzy, już sobie będę pił. Jeszcze tak chcę tylko powiedzieć, do you like my decorations? Do you like? <laughs> To jest, siedzi mi w głowie. Ja to nie wiem, czy ja wam to opowiadałem, że to mam to w kółko na wallu swoim, na feedzie może bardziej, na TikToku. I po prostu, jak dzisiaj to pokazałem mamuśce, wyliśmy razem i całą drogę dzisiaj szliśmy, gadaliśmy do you like my decorations? Do you like?
Myślałem, że dzisiaj już nic nie będę montował. O, mam herbatkę, ona się jeszcze tutaj studzi troszkę. Natomiast ja zabieram się za montowanie Tomb Raidera customu, który nagrywaliśmy dzisiaj z Natalką, z Desełko. Desełko tutaj buziaczkujecie serdecznie i pozdrawiam. Natalka zrobiła właśnie miniaturkę, więc stwierdziłem, że od razu to powycinam, pomontuję, wyrenderuję i będę już miał i będzie czekało na Was w przyszłym tygodniu na YouTubie. Także zapraszam Was serdecznie na to, bo my z Desełko, w sensie, wiecie, Desełko jest turbo profesjonalna w tych wszystkich customach. Ja jestem turbofanem Tomb Raidera i Lary Croft, natomiast no jakoś tak wychodzi, że w customy to ja dość rzadko gram, a tam trzeba naprawdę cały czas grać, żeby nie wyjść z wprawy. A moja wprawa już tak bym powiedział, <laughs> więc no, ale to zobaczcie sobie wszystko na YouTubach. Bardzo fajny w ogóle custom, także jak ktoś ma ochotę zagrać, to polecam serdecznie. No, także idę montować. Słuchajcie, herbatka się kończy, ja już też kończę montowanie customów. Zostało mi jeszcze do zmontowania nasz vlogmas, ale już w tym miejscu się będziemy żegnać, jest koło północy u mnie. Także zmontuję, wyrenderuję i idę spanko. I słyszymy się pewnie jutro w kolejnym vlogmasie, także moi drodzy, lowki, kiski, bezhoski, dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Słyszymy się jutro, trzymajcie się, buzi, do następnego, pa, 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 pa.